Co? Idę obstalować, kurwa. Jak to wszystko wygląda. Śnieg stopniał, kurwa. Dziury na wierzchu i nie można jeździć, się wpierdoliłam dzisiaj w dziurę, kurwa. Na ulicy. No, idziemy. No i co? Dziury, nie? O, ma, zobacz. Ha. Chodź dalej. Dalej chodź. Następna, zobacz. Ja się dzisiaj wyglebałam, kurwa, i co? Jechałam, kurwa, na rowerze, wyglebałam się, kurwa, nogę sobie rozwaliłam i kto mi, kurwa, pomoże? NDSDK musi to brać wszystko i ten...
ZDIK.
No, musi to się zrobić, to wszystko zalać w pizdu i to wyrównać. Zobacz, jakie dziury, patrz. Chodź tu jeszcze, chodź. Nie wierzę, zobacz. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
Proszę posłuchać, co ja panu powiem. Proszę pisać, ma pan coś do pisania koło siebie?
No zaraz, chwileczkę, proszę.
Dobra.
No, słucham. Słucham.
Głębokość 5 centymetrów.
Głębokość.
Szeroka 30 centymetrów.
Szeroka 30 centymetrów.
A długa 25
Metrów?
Centymetrów.
Aha, długa 25, tak.
Jeszcze by pan chciał metrów, tak? Teraz niech pan, czy pan notuje to? Wziąłeś? Zobacz. No i co? I kurwa za ryj prezesa, kurwa SDDK, kurwa wziąć go za jaja, jaja mu związać i kurwa co jest, panie prezes? Albo kurwa ten, robota, albo chuj kładziesz na robotę. I taka prawda jest. Trzeba prezesa za jaja wziąć. Wziąć prezesa kurwa na sznurek jak byka do krowy, uwiązać go za szyję i kurwa pokazywać dziury prezesowi. I taka będzie prawda, bo inaczej nie ma innej opcji, rozumiesz? I taka kurwa prawda jest. No. I po tygodniu znowu się zapadnie, rozwali się, tak?
Czy się po tygodniu, to ja nie jestem tym świętym i nie jestem w stanie.
Od czego to zależy? Czym to oni łatają?
Proszę pana, proszę pani.
Czym oni te dziury łatają, proszę pana?
Masą.
Czym?
Masą.
Jaką? Jaką masą?
Proszę panią, niech pani mnie nie wypytuje, jaką masą. Mówię masą bitumiczną. Jeżeli pani się zna na tym, to niech pani powie, że to jest wszystko nie tak. A co to pani da? Czy ja powiem pani, czy jest masa taka, czy taka? Masą bitumiczną, no. Niczym innym.
Proszę pana, spokojnie, spokojnie.
No co spokojnie?
No tak, proszę.
Co spokojnie?
No jak spokojnie, no co, niespokojnie?
No dobra.
I chuj z tego jest. Patrz jaka dziura, następna, widziałeś? Patrz tu, tu weź. Patrz.
Ja pierdolę. No i co? Tak. Druga dziura.
Jutro, aha, druga jeszcze, no.
Druga dziura, proszę pana, teraz. Druga, tak.
Tak. Wysokości posesji 1,5. Okej, zapisane.
Proszę pana, ja się podniosłam z jednej dziury i wpadłam do drugą.
Dalej.
To są dwie dziury, proszę pana, koło siebie.
No tak, tak.
No.
No i co, jeszcze są jakieś tam po drodze?
Jeszcze trzy inne mam dziury.
To dawać, ja piszę.
Tak?
No tak.
Na tej samej ulicy.
No to dawać na wysokości jakiej posesji?
To za jednym zamachem zrobicie te wszystkie dziury na jednej ulicy.
Tak, jak już pojadą, to jadą po kolei.
A dużo macie dziurowych zgłoszeń?
O Jezus, co zrobić? Nie wiadomo, za co się złapać.
Tak? Jest. No bo to śniegi to stopniały teraz dziury.
A śniegi, pani, śniegi. Po cholerę czyszczą te jezdnie do czarnego. Gdzie ktoś czyści jezdnię do czarnego? U nas się nauczyli tak od komunizmu i czyszczą. Sól, chlorek wapnia, bo ona ma być czarna. Nieprawda, niech pan jedzie do Norwegii, Finlandii, Szwecji. Nikt nie ma czarnych dróg, nawet w Niemczech.
Nie ma.
Kurczę, no jasne, ja pani powiem, bezpieczniejsza by była warstwa zbitego śniegu i posypana piaskiem.
Aha. O, to też dobra konsystencja dziurowa, nie?
No.
Statystyki przeprowadzam, kurwa, jak jadą pojazdy. Jedzie, jedzie, jedzie. Ciu. Następny jedzie, ciu. Jeb, kurwa, do dziury i chuj. I sru po podwoziu, kurwa, i to są eleganckie auta, to nie byle jakie. A czemu w tej Polsce tak jest, a za granicą tego nie ma, widzi pan?
No widzi pani, bo to u nas tak kurwa wymyślili za przeproszeniem coś głupiego i czarna, czarna nawierzchnia musi być. A potem lodzik łapie, kierowca jedzie, śliskości nie widzę i puch, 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 puch i się walą, nie?
Tak, i się walą.
No, i się walą.
I wszystko na was to zwala się ta sytuacja.
Wszystko idzie potem na nas tu, kurczę, my tu już nie wyrabiamy.